Przeżywamy już trzecią niedzielę Zmartwychwstania. Dzisiejsza Ewangelia opisuje nam wydarzenia z niedzieli Zmartwychwstania, z Wielkiej Nocy. Jesteśmy w miejscu, gdzie gromadzą się uczniowie zamknięci. Jezus im się ukazuje w wieczór wielkanocny. Bo ten czas, okres wielkanocny, który przeżywamy, każda niedziela wręcz jest Paschą. Jest, jakbyśmy powiedzieli, uroczystością Zmartwychwstania. Nie tylko w okresie wielkanocnym, ale każda niedziela. Dlatego mówimy Dzień Pański, pierwszy dzień tygodnia. Od zmartwychwstania w naszym życiu wszystko się zaczyna. Zmartwychwstanie daje nowy początek życiu człowieka, wszechświata, całego stworzenia. Dlatego dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, co byśmy według naszego kalendarza powiedzieli było trzy tygodnie temu. Nie, to jest dzisiaj. Dziś Chrystus zmartwychwstał. My nie jesteśmy historykami starożytności, ale chrześcijanin to jest ten, który żyje tu i teraz doświadczeniem zmartwychwstania Chrystusa, bo Chrystus chce, abyśmy tu i teraz przynosili owoce tego zbawczego wydarzenia w naszym życiu, w Kościele, w świecie. Ewangelista Łukasz pokazuje, że Jezus ukazał się zmartwychwstały kobietom, ukazał się uczniom z Emaus, o czym słyszeliśmy w pierwszym zdaniu. Ukazał się już Szymonowi, mówi Ewangelia Łukasza. A uczniowie są ciągle zatrwożeni, wylękli, zmieszani. W ich sercach jest wiele wątpliwości. Widząc Jezusa, myślą sobie, to jest duch. Łukasz używa tego słowa pneuma, to duch. Boją się. A Jezus mówi, pokój wam. Popatrzmy, jak dzisiaj my żyjemy w wielu lękach, niepokojach, także o naszą wiarę, wiarę naszych bliskich. Nie bardzo wiemy, jak dzisiaj tę wiarę przeżywać. Boimy się o zdrowie, o przyszłość. Jezus ciągle, nieustannie przychodzi. Pokój wam, mówi. Czyli daje nam nową relację pełną nadziei, miłości, dobroci Boga. I mówi, patrzcie, patrzcie na moje ręce i nogi. Popatrzmy, jak my dzisiaj, tydzień temu to rozważaliśmy. Wrócę do tego przykładu, który dla nas jest bardzo jasny i oczywisty wręcz. Wizerunek Jezusa Miłosiernego, który czcimy także w naszym Kościele, gdzie są zaznaczone rany Jezusa. Z przebitego boku wypływają właśnie te promienie, które pokazują krew i wodę, sakramenty Kościoła, nową nadzieję dla nas.
Ten Jezus nosi na sobie ślady męki. Dalej mówi dzisiaj Jezus, dotknijcie się mnie. Tak jak do Tomasza tydzień temu. Dotknij się ran, mówi Jezus do Tomasza. Włóż rękę do boku mego. Pięknie pokazuje to Caravaggio, warto sobie znaleźć. Klikamy w tym internecie po tysiące różnych rzeczy, które nas rozpraszają, a ten przepiękny obraz Caravaggia, który pokazuje Tomasza, który wkłada rękę do boku Jezusa. Przepiękny to jest obraz, który zaprasza do kontemplacji, do zrozumienia naszej wiary. Często właśnie artyści próbują nam pokazać znaczenie Ewangelii przez piękno sztuki. To taki margines. Dotknijcie się mnie. Dotykać się Jezusa. Popatrzmy, jak bardzo w naszej religijności wychowano nas na dystansie do Boga. Dystans do Boga. Wszystko było zakrywane. Ksiądz, gdy szedł nawet z kustodią już po błogosławieństwie Najświętszego Sakramentu, welonem jeszcze zakrywał tego Pana Jezusa, żeby broń Boże ludzie nie widzieli hostii. Wszystko na kolanach, z daleka, nie patrzcie, głowę spuśćcie na dół. Popatrzmy, jak my byliśmy wychowywani do takiego dystansu, do jakiegoś rygoru wiary. Nie było tam ani uczuć, ani czułości, ani bliskości, ani dotyku. Broń Boże się dotknąć. Jezus mówi, nie jestem duchem, nie jestem pneuma. Mam ciało. Zmartwychwstały to jest ukrzyżowany Pan. Dobrze, to ciało jest inne, chwalebne. I spożywa rybę wobec nich. Nie jest duchem. Dlaczego to jest takie ważne? Może rzeczywiście by było lepsze dla nas, że Pan Jezus tylko duchowo zmartwychwstał, że jest duszkiem, takim gdzieś tam przebywa. Dlaczego to jest takie ważne, że zmartwychwstanie jest w ciele, a nie w duszy? To jest ważne dla nas już dzisiaj tutaj. Nie tylko, że otrzymamy ciało nowe po śmierci, uczestnicząc w zmartwychwstaniu i otrzymując życie wieczne. Ale to zmartwychwstanie może się dokonywać w moim ciele. Ono ma przemienić całe moje życie. Zmartwychwstanie nie jest tylko jakimś doświadczeniem duchowym, jakimś duchowym poruszeniem, jakimś oświeceniem mojego umysłu tylko. Ale ma zmienić całe moje życie, moją cielesność. Bóg się nie boi odnawiać mojej cielesności, tej cielesności, której my tak bardzo się boimy. Boimy się bliskości, dotyku.
Nawet w rodzinach czułości. Jest taka piękna książka, gdzie młody człowiek pisze list do swojego ojca i mówi, pisze: tak naprawdę wiele lat się zastanawiałem, czy ty jesteś moim ojcem, bo w naszym domu nie było czułości, nie było dotyku, nie było intymności. Ty naprawdę kochałeś moją matkę? Ty byłeś taki surowy, taki niedostępny. Nie było emocji w naszej rodzinie. Skąd my się wzięliśmy tak naprawdę jako dzieci? Jeżeli między wami, rodzicami, nie było właśnie tej miłości cielesnej, widocznej dla naszych, dla najbliższych, dla dzieci. Dobrze, wróćmy do naszego tekstu Ewangelii. Chrystus zmartwychwstał cały i nosi na sobie ślady męki, ślady czego? Ślady miłości, ślady nadziei dla nas. Po co to wszystko? Jezus mówi, muszą się wypełnić pisma. Jakie pisma? W jakim sensie? Mówi, wróćmy do tego tekstu, mówi o prawie Mojżesza, prorokach i psalmach. To wiemy z lekcji religii, to jest taki podział żydowski Biblii, czyli prawo, Tora. Prorocy to nie tylko ci prorocy, których my nazywamy prorokami, Izajasz, Jeremiasz i tak dalej, czterech i dwunastu, większych i mniejszych, ale te księgi, które my nazywamy historycznymi, to dla Żydów były księgi prorockie, Księga Sędziów i tak dalej, królewskie. I psalmy, psalmy to księgi mądrościowe w tym schemacie żydowskim. Musi się wypełnić wszystkie obietnice, które Bóg powiedział, ale nie w sensie obietnice, że coś sobie Pan Bóg tam zaplanował w przestworzach. To obietnica, to plan mojego życia, to szczęście dla mnie, to zbawienie, to są te obietnice. To nie jest tak, jak my myślimy często w naszym myśleniu takim codziennym, jak politycy mówią obietnice, o, spełnili obietnicę. Cztery lata temu powiedzieli, tu się wypełniło, otwarto drogę, jest droga, proszę bardzo, są obietnice, rozliczyli się, super. Nie o to chodzi. Obietnicą jest pełnia mojego życia, którą Bóg realizuje przez tajemnicę paschalną Jezusa Chrystusa. Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia zmartwychwstanie. I po co? Żebym dostąpił odpuszczenia grzechów. Żeby to, co jest niedostępne dla mnie, bo nie mogę sam przebaczyć sobie grzechów, to Bóg przebacza. Człowiek nic nie może. Bez zmartwychwstania byśmy umarli w ciemności, lęku, niepokoju. Zmartwychwstanie jest tym światłem i z naszą nadzieją.
W pierwszym czytaniu Piotr już to zrozumiał wszystko. Druga mowa świętego Piotra, trzeci rozdział Księgi Dziejów Apostolskich. Mówi ostro. Popatrzmy, jak dzisiaj byśmy z ambony tak ostro mówili, to księży by na taczkach wywieźli. Wy, mówi, wyparliście się, wydaliście Jezusa, zabiliście Jezusa. Dalej mówi, że Bóg spełnił zapowiedzi. Pokutujcie, nawróćcie się, otrzymacie odpuszczenie grzechów. Ta mowa, która jest powiedziana po uzdrowieniu chromego. Kim był ten człowiek chromy? Wykluczony. Chromy nie mógł wejść do świątyni, bo był nieczysty. Chromy tylko żebrał, nigdy nie chodził, nigdy nie wypełnił swojego powołania. I Piotr i Jan go uzdrawiają w imię Jezusa. Popatrzmy, to dla nas wielka katecheza, jak bardzo my czujemy się dzisiaj właśnie chromymi, wykluczonymi. W imię Jezusa mogę odkryć nadzieję, odpuszczenie grzechów. I wreszcie drugie czytanie z listu świętego Jana, autor natchniony mówi: Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy. Co więcej, za grzechy całego świata. Grzech został zgładzony. Kara została zapłacona, już nic nie muszę płacić. Ktoś za mnie zapłacił. Jezus Chrystus wziął na siebie moje słabości. Jesteśmy wolni, jest, nie jesteśmy niewolnikami. Jesteśmy wolni. Jak przyno-, przynosić owoce Paschy w naszym życiu? Jak przejść od takiego rytualnego świętowania, od konsumpcji mazurków wielkanocnych, robienia pisanek, króliczków, zajączków, kurczaczków. Często do tego sprowadzamy Wielkanoc. Jak przejść do nowego życia, jak się stać nowym człowiekiem. Zobaczmy, że wielokrotnie w tych opowiadaniach o zmartwychwstaniu słyszymy świętego Jana, nie rozumieli jeszcze Pisma. Dzisiaj słyszymy, nie rozumieli, o nieroz-, uczniowie z Emaus, o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia. I dzisiaj słyszymy, oświecił ich umysł, aby rozumieli Pisma. Owocem zmartwychwstania jest Duch Święty. My nie mamy być niewolnikami rytuałów. Tu klęknij, tu się przeżegnaj, tu bądź grzeczny, tu siedź cicho.
Mamy żyć według Ducha. To jest owoc tajemnicy paschalnej. To u świętego Jana z krzyża Jezus wyzionął Ducha, po to, by dać Ducha Świętego światu. Duch Święty jest po to, by zrozumieć własne życie, plany Boże dla mnie. Popatrzmy, jak dzisiaj my jesteśmy ludźmi, którzy nie rozumiemy, żyjemy nie tylko, jak to się mówiło, od pierwszego do pierwszego, już teraz nie jest aż tak źle chyba. Wielu się byt poprawił, ale my żyjemy z dnia na dzień tak naprawdę. Dzisiaj przeżyjemy, jutro zobaczymy. My nie wiemy, po co żyjemy, dokąd zmierzamy. Duch Święty daje mi nadzieję, że moje życie ma sens. Popatrzmy, jak dzisiaj wiele osób starszych, schorowanych mówi, moje życie jest bez sensu. Po co ja cierpię? Czy nie lepiej umrzeć było w pełni życia? Po co to wszystko? Pan Bóg coś pomieszał. Nie, bo nie mają Ducha Świętego. Kto nie ma Ducha Świętego, nie wie, po co żyje. Mamy taką ideę fiks wrzuconą, że ma być świat bez cierpienia, bez chorób, to by było idealnie. Jak na amerykańskich filmach, wszyscy uśmiechnięci, zdrowi, piękni, ładni, wysportowani, nie starzeją się. Nie. Ale ja potrzebuję Ducha Świętego, by to zrozumieć, po co żyję, po co jest choroba, po co jest starość, po co jest moja niedołężność. To nie jest jakaś kara, to nie jest, że mi jakiś chip tam, że tak powiem, w programie się popsuł komputerowym. I teraz ręka mnie boli, tu kuleję, tu się męczę za wcześnie. Nie mam Ducha Świętego. Duch Święty daje mi rozumienie mojego życia, że także przez takie doświadczenia Bóg mnie prowadzi, po to, bym wszedł do nieba. Kochani, spójrzmy na tą liturgię słowa także przez pryzmat tej dzisiejszej niedzieli, którą w Kościele w Polsce e, od kilku lat przeżywamy jako niedzielę biblijną. To dla nas wielkie zaproszenie, by odkurzyć Biblię. Tą Biblię, którą wkładamy gdzieś na półkę, wyciągamy ją przy kolędzie. Ale czy ja czytam, rozważam, modlę się, żyję Słowem Bożym? Ostatnio słyszałem historię, jedna pani mi opowiadała swojego znajomego, który jest człowiekiem niewierzącym, tak się deklaruje. Ale Biblię ma. Wiedząc, że ona jest zaangażowana w kościele, powiedział jej, wiesz, ja przeczytałem tą książkę. No w sumie w porządku, fajna, fajna książka.
Dobrze się czyta, no trudne fragmenty są też, no ale dobrze się czyta. Dobry styl ma. Można przeczytać Biblię i nic z tego nie mieć, nie mieć owocu Słowa Bożego. Potem mówi, wiesz, ja Koran też przeczytałem. No też fajne, to, to czyta się fajnie, fajnie przetłumaczone. Teraz szukam innych księg świętych niby, to sobie też poczytam. Popatrzmy, jeżeli nie masz Ducha Świętego, to Słowo będzie może ładną opowiastką, ale nie będzie tam życia. Dlatego Jezus oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. Taką podstawową, e, duchowym doświadczeniem podstawowym, który wprowadzał ksiądz Blachnicki, wracam do tego, bo jest setna rocznica jego urodzin, założyciel ruchu Światło-Życie, gdy wprowadzał podczas rekolekcji doświadczenie modlitwy zwane namiotem spotkania. Zawsze mówił, gdy otwierasz Biblię, proś o Ducha Świętego, by to słowo było słowem życia dla ciebie. Nie wiesz, jak modlić się, czytać Biblię? Proś najpierw o dar Ducha Świętego. To nie o to chodzi, by zrozumieć te historie biblijne, ale by ono dało mi życie, bym odkrył w tych historiach biblijnych moją historię, bym w niej odkrył nadzieję, a więc niech ten dzień dzisiejszy będzie odkurzeniem Biblii. Szukamy dzisiaj wszyscy Biblii. Taki był żarcik kleryków w naszym kolegium. Stukali do starszych ojców, czy ojciec mógłby mi pokazać, pożyczyć na chwilę swoją Biblię. Brali i taką ściereczką ostentacyjnie na korytarzu wycierali z kurzu ku zawstydzeniu tych starszych ojców. No, bo on tak przynosił Biblię gdzieś tam z regału. Mówi, a no, od, odkurzymy ojcu tą Biblię. Odkurzmy nasze Biblię. Sięgnijmy po to słowo. Po to, by rzeczywiście było dla nas dzięki mocy Ducha Świętego nadzieją. Jest taki piękny tekst z drugiego listu do Koryntian. Święty Paweł opisuje kondycję duchową Żydów. Nawiązuje do tego, jak Mojżesz chodził do namiotu spotkania, by rozmawiać z Bogiem twarzą w twarz. I gdy wychodził, zakładał na głowę welon, taką woalkę, bo blask chwały Bożej, który odbijał się w jego twarzy, porażał Żydów. Oni nie mogli na niego patrzeć, bo tak iluminowała twarz Mojżesza. I święty Paweł mówi, i Żydzi nic z tego nie zrozumieli, bo to oni zaczęli zakładać twa- na twarz welon, gdy rozmawiali z Bogiem. I do tej pory, gdy czytają Biblię, nic nie rozumieją, bo oni zakładają welon na oczy swoje.
A co robi Jezus z uczniami z Emaus? Czy serce nie pałało? One były zakryte oczy. On im otwiera oczy. A więc rzućmy te wszystkie przeszkody, te wszystkie woalki, welony, które utrudniają nam rozumienie Biblii, Słowa Bożego. I prośmy o dostęp do źródeł zbawienia, by Słowo, które jest zapowiedzią Bożych planów, słowem miłości, słowem szczęścia, słowem prawdy o mnie, słowem nadziei, przyszłości, powołania, by dzięki mocy Ducha Świętego rzeczywiście stało się moim pokarmem i moim życiem na teraz i na życie wieczne. Amen.